AI dla każdego. Budowanie inteligentnych systemów z minimalnym doświadczeniem. Rozdział 2. Podstawy sztucznej inteligencji. 2 marca. Rodzaje uczenia maszynowego. 2.3.1 Uczenie nadzorowane. 2.3.2 Uczenie nienadzorowane. 2.3.3 Uczenie przez wzmacnianie. Uczenie maszynowe, ML, obejmuje różne podejścia, które zależą od rodzaju dostępnych danych i celów, jakie chcemy osiągnąć. W tej części omówimy trzy podstawowe typy uczenia maszynowego: uczenie nadzorowane, uczenie nienadzorowane oraz uczenie przez wzmacnianie. Każdy z tych typów ma swoje specyficzne zastosowania i mechanizmy działania. Uczenie nadzorowane, Unsupervised Learning, to najpopularniejsza forma uczenia maszynowego, w której model jest trenowany na danych, które mają przypisane poprawne odpowiedzi, etykiety. Algorytm uczy się rozpoznawać wzorce na podstawie danych treningowych, gdzie dla każdego zestawu wejść, np. obrazów, liczb, przypisana jest konkretna odpowiedź, np. kategoria obrazu, liczba. Po nauczeniu modelu, jest on w stanie przewidywać odpowiedzi dla nowych, nieoznakowanych danych. Jak to działa? Model jest uczony na zbiorze danych, w którym każda próbka ma przypisaną etykietę. Algorytm uczy się, jakie cechy danych prowadzą do określonych wyników, aby następnie przewidywać odpowiedzi dla nowych danych. Przykład: rozpoznawanie obrazów psów i kotów na podstawie etykietowanych zdjęć. Zdjęcia psów są oznaczone jako pies, a zdjęcia kotów jako kot. Model uczy się rozpoznawać, które cechy są charakterystyczne dla psów, a które dla kotów, aby potem poprawnie klasyfikować nowe zdjęcia. Algorytmy uczenia nadzorowanego. Drzewa decyzyjne tworzą model w postaci drzewa, gdzie każde rozgałęzienie odpowiada za decyzję na podstawie cech danych. Maszyny wektorów nośnych, SVM, tworzą granice decyzji pomiędzy różnymi klasami danych. Regresja liniowa i logistyczna. Regresja liniowa przewiduje wartości ciągłe, a regresja logistyczna klasyfikuje próbki na określone kategorie. Przykłady zastosowań. Klasyfikacja wiadomości e-mail na spam i nie spam. Rozpoznawanie twarzy w zdjęciach. Prognozowanie cen akcji na podstawie historycznych danych. Uczenie nienadzorowane, unsupervised learning, to technika, w której model uczy się na danych bez przypisanych etykiet. W tym przypadku algorytm nie otrzymuje informacji o tym, jakie są prawidłowe odpowiedzi, ale ma za zadanie samodzielnie odkrywać struktury, wzorce lub grupy w danych. Jest to szczególnie przydatne w przypadku dużych zbiorów danych, gdzie nie ma ręcznie przypisanych etykiet. Jak to działa? Algorytm analizuje dane, szukając ukrytych wzorców lub grup, klastrów. Przykładami tego typu uczenia są techniki grupowania, klasteryzacji i redukcji wymiarów. Przykład, jeśli masz zestaw zdjęć zwierząt, ale nie wiesz, jakie to zwierzęta, algorytm może samodzielnie podzielić zdjęcia na grupy, na przykład na podstawie kształtu i koloru, bez wcześniejszej wiedzy o gatunkach. Algorytmy uczenia nienadzorowanego. Klasteryzacja K średnich, K-means clustering, algorytm grupuje dane w określoną liczbę klastrów na podstawie podobieństw między próbkami. Analiza głównych składowych, PCA, redukuje liczbę wymiarów danych, identyfikując najważniejsze cechy, które najlepiej opisują dane. Przykłady zastosowań. Segmentacja klientów w marketingu na podstawie ich zachowań zakupowych. Analiza tekstu w celu wykrywania tematów bez uprzedniego oznaczania kategorii. Odkrywanie wzorców w danych finansowych, np. wykrywanie podejrzanych transakcji.
Uczenie przez wzmacnianie, Reinforcement Learning, różni się od poprzednich metod tym, że algorytm uczy się poprzez interakcję ze środowiskiem i otrzymuje informacje zwrotne w postaci nagród lub kar. Model stopniowo uczy się, które akcje prowadzą do pożądanych wyników, na podstawie tej informacji zwrotnej. Jak to działa? Model, zwany agentem, podejmuje działania w określonym środowisku i otrzymuje nagrody lub kary w zależności od wyników tych działań. Celem jest maksymalizacja sumy nagród przez wybieranie optymalnych działań w długim okresie czasu. Przykład, w grze komputerowej agent uczy się, które ruchy prowadzą do wygranej, otrzymując pozytywne punkty za dobre decyzje i negatywne punkty za złe. Z biegiem czasu model uczy się optymalnej strategii, która maksymalizuje jego szanse na wygraną. Algorytmy uczenia przez wzmacnianie. Q-learning algorytm, który uczy się wartościowania akcji w określonych stanach, aby maksymalizować przyszłe nagrody. Polityka gradientowa, Policy Gradient, algorytm, który bezpośrednio uczy się optymalnej polityki, zbioru zasad, która maksymalizuje nagrody. Przykłady zastosowań. Autonomiczne pojazdy, które uczą się optymalnych ścieżek w ruchu drogowym. Algorytmy AI w grach komputerowych, które uczą się lepiej rozgrywać poziomy. Systemy handlowe, które uczą się optymalnych strategii inwestycyjnych na rynkach finansowych. Ćwiczenie, klasyfikacja i klasteryzacja danych. Zadanie: przygotuj zbiór danych, który zawiera informacje o klientach sklepu internetowego, wiek, dochód, liczba zakupów w ciągu miesiąca. Następnie pierwszego zastosuj uczenie nadzorowane, aby przewidzieć, czy nowy klient dokona zakupu, tak nie, na podstawie tych danych. Drugiego zastosuj uczenie nienadzorowane, aby pogrupować klientów na różne segmenty na podstawie ich zachowań zakupowych. Instrukcje krok po kroku. Pierwszego zbiór danych. Przygotuj dane w formacie wiek, dochód, liczba zakupów, dokonano zakupu, tak nie. Przykładowe dane. 25, 50 tysięcy, 5, tak. 40, 75 tysięcy, 10, nie. 30, 60 tysięcy, 7, tak. Drugiego uczenie nadzorowane, klasyfikacja. Użyj algorytmu drzewa decyzyjnego lub regresji logistycznej. Napisz kod, który załaduje dane, podzieli je na zbiór treningowy i testowy, a następnie nauczy model klasyfikacji, czy klient dokona zakupu. Trzeciego uczenie nienadzorowane, klasteryzacja. Użyj algorytmu klasteryzacji K średnich. Podziel klientów na grupy na podstawie ich wieku, dochodu i liczby zakupów, aby zidentyfikować różne segmenty klientów. Czwartego testowanie. Wprowadź nowe dane o kliencie i sprawdź, czy model przewiduje, czy klient dokona zakupu, w przypadku klasyfikacji, oraz do którego segmentu zostanie przypisany, w przypadku klasteryzacji. Rozwiązanie krok po kroku. Pierwszego dane. Stwórz tabelę z danymi o klientach, np. w Excelu lub bezpośrednio w Pythonie. X równa się 25, 50 tysięcy, 5, 40, 75 tysięcy, 10, 30, 60 tysięcy, 7.
Równa się 1, 0, 1, 1 równa się dokonał zakupu, 0 równa się nie dokonał. Drugiego uczenie nadzorowane, klasyfikacja. Użyj biblioteki scikit-learn do implementacji drzewa decyzyjnego. From sklearn.tree import decision tree classifier. CLF równa się decision tree classifier. clf.fit, x, y. Print, clf.predict, 35, 65 tysięcy, 8, przewidywanie dla nowego klienta. Trzeciego uczenie nienadzorowane, klasteryzacja. Zastosuj algorytm K średnich. From sklearn.cluster import kmeans. Kmeans równa się kmeans, n znak podkreślenia clusters równa się 2. Kmeans.fit, x. Print, kmeans.predict, 35, 65 tysięcy, 8, przewidywanie segmentu dla nowego klienta. W ten sposób możesz przeprowadzić klasyfikację i klasteryzację danych klientów, co pomoże w lepszym zrozumieniu ich zachowań. AI dla każdego. Budowanie inteligentnych systemów z minimalnym doświadczeniem. Rozdział 2. Podstawy sztucznej inteligencji. 2 marca rodzaje uczenia maszynowego.